Witam oczywiście bardzo serdecznie, z tej strony KL209, witam oczywiście w kolejnych poradach ogrodniczych KL-a. Dzisiaj oczywiście pokażę Wam mniej więcej, jak przycinać gwiazdę betlejemską i jak ją dać do spoczynku, żeby sobie podpoczęła. Poza tym oczywiście przypominam, że miesiąc bez podlewania, potem można ją lekko, po miesiącu można ją lekko podlać. Już nie nawozimy, bo na razie jeszcze nie nawozimy. Dopiero jak po prostu ziemia przeschnie i tak dalej, razem z wodą i tak dalej, to wtedy ewentualnie troszeczkę nawozu można dodać. Potem później jak ten nawóz się przyjmie i też wyschnie ziemia, to wtedy można już regularnie podlewać. Potem już w upałach trzeba po prostu częściej podlewać. No i oczywiście na sam początek tu mniej więcej widzimy, tu jest już oczywiście przycięte. Zobaczcie, że tu praktycznie wypuszcza liść. Z tej strony i z tej nie ma przycięte. Dlatego oczywiście przechodzę do operacji. Mam tu oczywiście nożyczki, bo niestety sekatora nie wziąłem i powiedzmy, że chcemy to powiedzmy na tyle centymetrów to przeciąć, żeby to ładnie wypuściło liście tak jak na tamtym. Tamtego już nie potrzebuję ciąć, bo już nowe pędy wypuszcza, dlatego tnę to. Też trzeba pamiętać, żeby nie dotykać tego mleczka białego, bo może to się niestety, może dojść do jakiejś alergii czy czegoś i może to być po prostu nieprzyjemne. Też nie raz tego mazać przy buzi i tak dalej, bo to może być nieprzyjemne. Jak widzimy, jeden pęd już mamy obcięty. Teraz przechodzimy do drugiego. I mniej więcej w ten sam sposób obcinamy. Powiedzmy, że od tego, powiedzmy, że tu stąd, zobaczmy, jakby to ładnie przyciąć. O, jest. Udało się. Mamy oczywiście rośliny na spoczynku. No i co musimy na koniec zrobić? To po prostu dać w ciemne miejsce na miesiąc bez podlewania. W ciemne miejsce na miesiąc bez podlewania schować i potem po miesiącu, czyli dokładnie w lutym, koniec lutego, możemy wyjąć i ładnie przechodzić do innych czynności związanych z gwiazdą betlejemską. Także jeżeli chodzi o ten materiał, mam nadzieję, że Wam się on przydał. Taki krótki poradnik zatytułowany mniej więcej jak Jak zrobić, żeby po prostu był ten stan spoczynku gwiazdy betlejemskiej, czyli po prostu, krótko mówiąc, stan spoczynku gwiazdy betlejemskiej. Jak to praktycznie zrobić. Także dziękuję Wam za uwagę i mam nadzieję, że się podobało. Także jakby co, to zostawcie obserwację, serduszko. No i oczywiście też zapraszam na Instagrama, już na kanał Porady Ogrodnicze Kala. Nie wiem, czy się ten kanał na YouTubie Porady Ogrodnicze Kala jeszcze będzie. Nie wiem, na razie jeszcze jest, ale nie wiem jak długo. Zobaczymy. Na razie jakoś tam, jakoś w miarę idzie, także subskrypcje jakoś tam przybywają, no jakoś cudem, o dziwo. Ale też dziękuję za wszystko. No nic, to będę kończył. No i na razie do następnych materiałów ogrodniczych. Takie na razie i oczywiście pozdrawiam.